Ok, jadę na krótką przejażdżkę po okolicy. Kończą się wakacje. Nawet widać, że na polu namiotowym już są pustki. A jadę się przejechać paręnaście kilometrów dookoła jeziora. Że może kilka zdjęć zrobię, kilka ujęć, może jakiś film się z tego skleci. A tymczasem śmigam. To jakieś bagnisko. A jesteśmy w pobliżu leśniczówki Pranie. Miejsca, gdzie tworzył Konstanty Ildefons Gałczyński.
Leśniczówka. Leśniczówka pranie. O, ale przycisnąłem trochę przez ten las. Dobrze się rozgrzałem. A teraz będzie odcinek asfaltowy. Kilka kilometrów do Rucianego Nida. Ruciane-Nida. Minąłem Biedronkę, Pepco. Teraz Polo Market. Szkoła podstawowa. A teraz zjazd.
Wow, ale widok. No powiem wam, robi wrażenie. Robi wrażenie. A widok z tego ośrodka jest taki. A to informacja, co to jest ten ośrodek wypoczynkowy na terenie Rucianego, Perła Jezior. To nawet zdjęcia, jak wyglądał za czasów swojej świetności. Super. No nic, ostatni rzut oka na ten piękny ośrodek i jadę dalej. No i dojechałem do sklepu rowerowego i serwisu pana Arkadiusza. Miejsce obsługi rowerzystów. Już w zeszłym roku pokazywałem, jak to wygląda, ale zajadę tym razem, żeby było i na tym filmie. Bardzo fajnie to wszystko jest zorganizowane, czyściutko. Są i miejsce, jest miejsce postoju, no i są również toalety. Nasze toalety czyściutkie, elegancko. Na tyłach siedziby Urzędu Miasta i Gminy Ruciane.
Trochę się tu zmieniło od ostatniego razu, jak tu byłem. Odnowione budynki. Elegancja. Sezon kwitnie. A tu jest dworzec w Rucianem. Tam przystań u Faryja. Rejsy ze statkami, kasa biletowa. Ktoś bardzo chciał, to się może przepłynąć. Może tam podjadę jeszcze, zobaczymy. Nie zdążyłem tego sfilmować, ale przed chwilą tutaj kanałem przepływała z dużą prędkością motorówka na sygnale. Myślałem, że to karetka pogotowia, a to motorówka. Więc może ją gdzieś jeszcze tam na Jeziorze Nidzkim na dalszej części zobaczę. Jadę teraz przez puszczę w stronę miejscowości Wiartel. Tory. Nic. Nic. Jedziemy. Miałem hotel Nidzki. No i teraz nic nie widać. Krzaki. Podjazd. I już będzie długa, długa prosta. Odwiedzimy pana leśniczego.
Dzień dobry panu. O, coś pan posiwiał. Pan leśniczy, znamy się już od dłuższego czasu. Pan leśniczy ma taki przyrząd do sadzenia lasu. I bardzo surowy wyraz twarzy. No nic, do zobaczenia w przyszłym roku. Jadę dalej. Ale długa prosta, jak okiem sięgnąć. Ale przynajmniej spokojnie się jedzie. Lekko pod wiatr. No okej, jestem na rozstaju dróg. Tutaj można pojechać w kilka kierunków, albo do leśniczówki Czapla, albo na Zamordeję, albo tak jak ja teraz będę jechał na Wiartel po prostu. Napiję się i jadę dalej. Jeszcze mi zostało do domu jakieś 25 kilometrów. Mógłbym tak jeździć całymi dniami. Proszę, jakie ciekawe woluminy. Wziąłem sobie książkę Aleksander Dumas, Trzej Muszkieterowie. Kiedyś ją kiedyś czytałem. Będzie okazja teraz poczytać. A tutaj widać, budują miejsce obsługi rowerzystów. W tym roku pewnie jeszcze nie będzie oddane, ale w przyszłym roku już tu będzie można sobie przyjechać i odpocząć, jadąc pętlę mazurską. Fantastycznie, tutaj widzę toalety i samo miejsce ekstra.
Jagodziana. Wziąłem tutaj z biblioteki książkę, <clears throat> ale się przeliczyłem trochę z miejscem w plecaku, bo kupiłem jeszcze drożdżówki. No i nie mam jak go zamocować, także muszę chyba małą improwizację zrobić, a mianowicie wyplotę stąd sznurek, ten gumosznurek, i tym sznurkiem jakoś tę książkę tutaj przytroczę. Nie mam wyjścia. Więc jakoś sobie poradziłem. Się zastanawiam, czy nie skoczyć jeszcze na pole namiotowe do Wiartla. Może bym skoczył. Nie jest daleko. Jak tu już jestem. Chyba tu. Nie pamiętam, gdzie to było. Chyba to... Kurz. Tak, to było to. Pole namiotowe Wysoki Brzeg. No tutaj. Okej. I ten ostatni odcinek jest po szutrze. I na tym szutrze występuje miejscami taka tarka, że plomby wypadają. Tutaj mam tą książkę tak prowizorycznie zainstalowaną na lemondce przy pomocy gumki od majtek. I już ją dwa razy zgubiłem. To jedzie się gładziutko, gładziutko, przyspiesza się, a tu nagle tarka.
Ale nic, już zostało parę kilometrów do domu, do pola namiotowego. Przyjadę, wykąpię się i może pojedziemy do Krzyży na obiad. Na pizzę i placek po węgiersku. A tymczasem śmigam dalej. Pole namiotowe Lasek też już wyludnione. Już czuć ten koniec sezonu. Szkoda, bo jeszcze pogoda jest ładna.